Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Za chwilę zaczniemy e, wspaniałą rozmowę. Może byś się przedstawiła?
Witajcie. Nazywam się Karolina Kuczyńska. Jestem absolwentką tej szkoły.
Powiedz, w jakich latach chodziłaś do szkoły?
Do szkoły chodziłam w dwa tysiące jedenastym dwa tysiące piętnastym roku.
E, powiedz, e, dlaczego dzisiaj e, chciałaś przyjechać do szkoły i co chciałabyś powiedzieć?
Przyjechałam do szkoły tutaj z zaproszenia. <laughs> Chciałabym powiedzieć kilka słów dla przyszłych kandydatów. Szkoła jest dla mnie wyjątkowym miejscem. Czas spędzony w szkole wspominam z sentymentem. Było, był to dla mnie dobry czas. Atmosfera w szkole była przyjazna. Poznałam tutaj wartościowych ludzi, z którymi do dzisiaj mam kontakt.
E, Karolina, powiedz, e, na jaką uczelnię skończyłaś i jak przedmioty szkolne, które były tutaj u nas w szkole, pomogły Ci w rozwijaniu e, zawodu, który już zdobyłaś?
Skończyłam technikum ekonomiczne. Początkiem stawiałam na dalszy rozwój w tym zawodzie, jednakże okazało się, że budownictwo stało się moim tutaj wyborem. Szkoła średnia była solidnym fundamentem do dalszego rozwoju. Skończyłam w Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym studia pierwszego i drugiego stopnia na kierunku budownictwo, specjalność technologia i organizacja budownictwa. Dodatkowo skończyłam studia podyplomowe bezpieczeństwo i higiena pracy.
Naprawdę taki bardzo ambitny kierunek, zwłaszcza jak e, na kobietę. Powiedz, e, jakie przedmioty w, z naszej szkoły dały Ci taką solidną bazę i zaplecze, że zdecydowałaś się na tak trudny kierunek i wymagający i chyba rzadkość wśród kobiet?
Z technikum wspominam bardzo dobrze <laughs> ścisłe przedmioty jak chemia i matematyka. Dzisiaj mam okazję siedzieć w sali, gdzie miałam matematykę z panią Aleksandrą. Z punktu dzisiejszego widzenia, tak, jestem wdzięczna za to, że zawsze była nauczycielem wymagającym, ale było warto. Dzięki temu poradziłam sobie na tak ciężkich studiach, jakie jest budownictwo i matematyka była podstawą, ale też podstawy ekonomii, ekonomika, rachunkowość, tak? Są to przedmioty, gdzie w naszym życiu przewijają się i będą się przewijać, tak? Bo finanse jak zawsze są bardzo ważne w naszym życiu.
I myślę, że, że wybór tej szkoły był racjonalny, tak?
Bardzo fajnie. Powiedz, zawód, który wybrałaś, to jest tylko zawód taki e, dla mężczyzn, czy jednak otwarty jest dla kobiet?
Tak, każdy mówi, że jak budownictwo i kobieta na budowie, jak to jest? <laughs> Tak, u mnie na studiach bardzo było dużo dziewczyn, no i w pracy też spotykam bardzo dużo kobiet. Jest to takie już normalne dla mnie. No myślę, że, że to jest wszystko, wszystko dla, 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 dla ludzi, tak? Nie ma żadnych ograniczeń. Ja uważam, że po prostu trzeba odnaleźć siebie w tym życiu, tak? No i ja odnalazłam się, bardzo lubię swoją pracę i cieszę się, że trafiłam akurat na tą ścieżkę życiową, że, że kocham to, kocham robić to, co, co, co tutaj mam w pracy, tak?
Super. A powiedz taką jeszcze rzecz, bo y, mamy takich uczniów w naszej szkole, którzy pochodzą z małych y, miejscowości i być może obawiają się, że będą musieli y, pójść, rozpocząć studia y, w dużym mieście. Czy to jest taka słuszna obawa?
Też pochodzę z małej miejscowości. Jest to właśnie złe podejście, bo no, ja jestem tym przykładem, że jest możliwość, tak? No wiadomo, że jest potrzeba wsparcia ludzi, którzy gdzieś tam pomogą i powiedzą, dasz sobie radę, tak? Bo, bo gdzieś tam ciężko jest odnaleźć się w tym dużym mieście. No ale jest to naprawdę wszystko do zrealizowania. No wiadomo, że jeśli są osoby, które gdzieś tam pomogą e, i powiedzą, jakie są możliwości dla osób z małych miejscowości, że są jakieś e, wsparcia ze strony uczelni, tak? Jako ja jestem z rodziny gdzieś tam e, małej, ta, tak, z małej miejscowości, z rodziny e, no, z niskim e, tak, e, wsparciem finansowym. E, jest to możliwość taka, że uczelnia wspomaga tych studentów, tak? Ja dodatkowo uczyłam się dobrze, miałam wsparcie w postaci stypendium naukowego, więc wszystko jest do, do osiągnięcia, tylko trzeba po prostu chcieć.
A y, czy coś takiego byś jeszcze chciała przekazać uczniom, na co powinni uważać?
Znaczy, no, po, powinni wierzyć w siebie i, i nie ograniczać się, tak? Jeśli ktoś ma marzenia, to warto je realizować. Ja, jeśli bym miała teraz możliwość spędzenia czasu w szkolnej ławce, to na pewno bym to wykorzystała jeszcze bardziej e, intensywniej, tak? Postawiłabym na to, żeby uczestniczyć w tym życiu Młodych lat, młodzieńczych lat, szkolnych lat, gdzie można bardzo dobrze spędzić ten wolny czas, korzystając tu z różnych spotkań realizowanych w szkole, tak? Jakichś wycieczek, organizowanych spotkań poza, poza szkołą, no i też brać udział w życiu szkoły. Więc trzeba po prostu, jeśli jest możliwość i, i macie teraz ten czas przed sobą, to ja z doświadczenia dzisiaj chciałabym powiedzieć, że żyjcie pełnią życia. <laughs>
Masz już za sobą dwa sukcesy, bo skończyłaś technikum ekonomiczne w latach dwa tysiące jedenaście piętnaście, potem studia, a powiedz, co robisz aktualnie?
Aktualnie po ukończonych studiach rozpoczęłam pracę w zawodzie. Jestem inżynierem budowy. Rozpoczęłam pracę w kwietniu. W lipcu obroniłam jeszcze studia podyplomowe Bezpieczeństwo i higiena pracy i też otrzymałam dodatkową funk- funkcję koordynatora B H P. Na co dzień szkolę pracowników i dbam o ich bezpieczeństwo przed wejściem na, na budowę. Dokonuję też inspekcji B H P. No i współpracuję z podwykonawcami, którzy realizują współpracę na naszym projekcie.
Bardzo fajnie, czyli tak, po technikum ekonomicznym okazuje się, że nie muszę być księgową, tak?
No pewnie, że nie. Szkoła średnia dała mi solidny fundament do tego, aby dalej realizować swoje plany i, i nie tylko jakby ograniczać się do, do tego jednego zawodu, tak? Można mieć kilka zawodów, a nie wiadomo, co nas w życiu spotka. Każdy się może nam przydać.
Bardzo fajnie, czyli takie różne dziedziny, różne zainteresowania, też taka fajna perspektywa na przyszłość. A powiedz, jak chodzisz na co dzień ubrana?
Tak, na, na co dzień, na co dzień chodzę brudna, ale szczęśliwa. Tak, jak to B H P, oczywiście kask z paskiem podbródkowym, odzież odblaskowa, czyli ka-, kurtka bądź kamizelka i, i buty klasy S trzy za kostkę. Dbam o bezpieczeństwo nie tylko swoje, ale także wszystkich pracowników, więc muszę być przykładem <laughs> dla nich.
Czyli taki, taki przedmiot B H P okazuje się, że jest bardzo ważny, no bo co? Powinniśmy dbać o swoje bezpieczeństwo.
E, oczywiście, to nie tylko na budowie czy w placówce szkolnej, w każdym, na każdym stanowisku, w każdym miejscu bezpieczeństwo każdego człowieka jest ważne, tak?
Uśmiechasz. Na pewno chcesz nam coś jeszcze od siebie powiedzieć i masz jakieś ciepłe wspomnienia z naszej szkoły.
Oczywiście, e, zawsze wspominam szkołę z sentymentem. To był dla mnie czas Mojego życia, jak i cztery lata, które spędziłam w tych murach. Dzisiaj mogę być tutaj po upływie tych, tych lat. W klasie, w której się znajdujemy, była to klasa <laughs> szczególnie wyjątkowa, gdzie odbywały się lekcje matematyki i zawsze e, możliwość pójścia do tablicy było gdzieś tam strachem i przerażeniem w oczach. <laughs> Dzisiaj z tego się śmieję i, i bardzo dobrze to wspominam, bo jednak nauczyciele byli tutaj wymagający, ale jednocześnie życzliwi. Atmosfera w szkole była przyjazna, mogliśmy mieć wsparcie ze strony nauczycieli, rówieśnicy też wspomagali się nawzajem. Spędzaliśmy tutaj swoje i złe, i, i dobre chwile, więc no, czego tutaj więcej <laughs> trzeba. Naprawdę to był wyjątkowy czas spędzony dobrze w szkole, tak? Na dzień dzisiejszy jestem dumna z tego, że, że skończyłam tą szkołę, która dała mi możliwość dalszego rozwoju i spędzenia tutaj wspaniałych lat.
E, Bardzo fajnie, czyli okazuje się, że jednak nie musimy wyjeżdżać do dużego miasta, żeby kontynuować naszą naukę w szkole średniej po podstawówce, tak? Czy się z tym zgadzasz?
Oczywiście. Ja akurat miałam taką możliwość, że mam blisko tutaj swoją miejscowość rodzinną. No niestety musiałam tutaj dojeżdżać, ale no nie, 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 nie żałuję tego. Miałam pod górkę, jak to do szkoły trzeba było codziennie iść pod górkę, ale jak to mówią, im bardziej pod górkę, tym są piękniejsze widoki i warto było.
Super, fajne widoki mamy naprawdę świetne w naszej szkole, ludzi też możemy super poznać, także jeszcze raz serdecznie Tobie dziękujemy.
Dziękuję. Tak, pracuję zawodowo. Obecnie jestem inżynierem budowy i koordynatorem do spraw bezpieczeństwa i higieny pracy. Moim priorytetem jest bezpieczeństwo wszystkich pracowników i rzetelna współpraca z podwykonawcami. Tak wygląda moja rzeczywistość w branży budowlanej.